Premier zamknął schronisko, super. Ja myślałam, że będzie jak w amerykańskich filmach, że przyjdzie ktoś z rządu, bo ja właśnie jako piosenkarka mam zatrudnionych kilku prywatnych detektywów, którzy od 2 tygodni robią swoją pracę. Pracuję z kilkudziesięcioma wolontariuszami, którzy, uwaga, bez zapowiedzi wchodzą i robią swoje pseudokontrole i robią mi te zdjęcia. I kochani moi drodzy, po tych kontrolach nie jest nic egzekwowane. Ja mam zdjęcia aktualne z wczoraj, z przedwczoraj. Tam nadal jest dramat. Nadal dzisiaj jest minus 10, jutro jest minus 15.
Jako pierwsza zapraszam pani poseł, przepraszam, pani Dorota Rabczewska. Bardzo proszę.
Może w przyszłości.
Niedługo, niedługo. <laughs> Nie, żartuję. Absolutnie nie ciągnie mnie do polityki i chciałabym też jasno podkreślić, że ja jako artystka byłam i jestem apolityczna. Nie jestem z ramienia żadnej partii, jestem tylko i wyłącznie głosem wszystkich moich fanów, większości obywateli i ludzi, którzy poprosili mnie o interwencję i egzekwowanie tutaj tego wszystkiego, co się dzieje. Możemy sobie zakłamywać rzeczywistość lub ją pudrować lub opowiadać różne sytuacje, ale fakty są następujące. W ciągu 10 dni mi, piosenkarce i mediom, które wyprosiłam o pomoc, udało się stworzyć taką presję społeczną, że zamknęły się dwa patoschroniska, nietykalne przez ostatnią dekadę i próby różnych właśnie organizacji i protestów. I to w ogóle nie jest dla mnie powód do dumy, żaden. To jest dla mnie taka porażka i jednocześnie wstyd i jest mi tak bardzo przykro i mam takie poczucie bezsilności, które mnie dopada szybciej niż ulga, bo wiem, ile jeszcze takich miejsc jest. I tutaj właśnie uważam, że powinniśmy mieć wgląd do tych miejsc. Zarówno od strony rządu chcemy taką listę, my obywatele, fundacje też znają tę listę, podobno jest kilkadziesiąt takich miejsc. Ja znam tylko póki co 11, a chciałabym znać więcej, bo ja właśnie jako piosenkarka mam zatrudnionych kilku prywatnych detektywów, którzy od 2 tygodni robią swoją pracę. Pracuję z kilkudziesięcioma wolontariuszami, którzy, uwaga, bez zapowiedzi wchodzą i robią swoje pseudokontrole i robią mi te zdjęcia. I kochani moi drodzy, po tych kontrolach nie jest nic egzekwowane. Ja mam zdjęcia aktualne z wczoraj, z przedwczoraj. Tam nadal jest dramat. Nadal dzisiaj jest minus 10, jutro jest minus 15. I wszyscy się cieszą z Sobolewa. A z czego tu się cieszyć? Premier zamknął schronisko, super. Ja myślałam, że będzie jak w amerykańskich filmach, że przyjdzie ktoś z rządu, pokaże jakąś legitymację, że wszyscy padną na kolana. A tutaj tak, wyszedł wójt, wyszedł komendant, który brał udział w tym wszystkim i kierownik, który katował te zwierzęta i oni wszystkich po kątach rozstawiali. I rząd wyręczył się obywatelami i fundacjami, które w ogóle nie miały jakby warunków dla tych psów. Ja wysłałam 80 bud tym fundacjom, żeby te psy miały się gdzie podziać, bo jestem jakby za nie odpowiedzialna. No ale jak to jest możliwe, że nie mają się gdzie te psy podziać? To jak ja mam zamykać kolejne patoschroniska, jak nie mają się te psy gdzie podziać i nie ma dla nich żadnych warunków?
Więc na koniec niedawno usłyszałam od Pet Biznesu bardzo fajny tekst, niech to wybrzmi w mediach, że idzie wiosna i zacieramy ręce. Nie, nie dlatego, że przychodzi mróz, tylko dlatego, że przyjdzie nowy towar. Tak się mówi w pet biznesie na szczenienie się, na nowe szczeniaczki, nowy towar. I dlatego ja chcę uderzyć w przyczynę razem tutaj ze wszystkimi ludźmi, a nie w efekt końcowy. 10 lutego rusza wielka aukcja moich artystów, malarzy, rzeźbiarzy, wszystkich artystów wielkiej sztuki. Myślę, że zbierzemy około 500 000 złotych i wyliczyłam, że będzie nas stać na 2,5 tysiąca kastracji. Bo to jest jakby przyczyna. I szybko zrozumiałam, że mając 20 milionów, ja jestem w stanie wykastrować wszystkie bezdomne zwierzęta w Polsce. Więc mając rozwiązanie na wyciągnięcie ręki i 3/4 problemów już byśmy mieli rozwiązane, to dlaczego po nie nie sięgamy? Zwracam się z ogromną prośbą do wszystkich organizacji, ale też do rządu. Wszystkie organizacje mają od 10 do 35 milionów na lokacie. My, obywatele, też się na to składamy. Rząd też ma jakieś pieniądze. Zróbmy zrzutkę i zróbmy te cholerne kastracje, wszystkie masowe i już będziemy bliżej końca niż początku, bo na razie to jest pudrowanie pulsującego pryszcza. A ja mam piękną cerę i się na to nie zgadzam. Dziękuję. Czy się wyrobiłam?
Dziękuję bardzo. Nad wyraz. Ja tylko chcę powiedzieć, pani Doroto, że gminy mają obowiązek, wszystkie schroniska mają obowiązek, z którego się nie wywiązują i to jest problem.
Ale pani marszałek, nie ma, połowa tych psów, do których byłam w tych schroniskach, tego nie robi.
Tak.
Na przykład w Sobolewie tego nie robiła, w innych tak samo. One się szczenią, one się szczepiają i wciąż jest nowy towar.
Pytanie, ja rozumiem, tylko pytanie brzmi w tym, dlaczego nie jest respektowane prawo, które ich obowiązuje. Ja polecam, dostaliśmy wszyscy ten raport, będziemy o nim jeszcze mówić i tam jest dokładnie pokazane, w jakim małym procencie się rzeczywiście gminy wywiązują z obowiązków schroniska.
Ale czy pani marszałek nie uważa, że powinno być też szczepienie psów na wolno biegających lub na zewnątrz też właścicieli?
Tak.
Bo ja jestem w stanie swoje psy okiełznać, żeby nie rozmnażały się co najwięcej, co najwyżej z poduszką. Ale no, te psy, które mieszkają sobie na zewnątrz, a właściciel idzie spać i nie wiadomo, kto tam do nich przybiegnie, więc to jest jakby clue.
Przyzwyczajenia do pani Małgorzata Rozenek-Majdan.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, nie ma wątpliwości, że wszystkie te słowa, które tutaj padły, wszystkie pytania, wszystkie wątpliwości na pewno były bardzo potrzebne. To, co wydarzyło się w tych dwóch schroniskach, o których dzisiaj rozmawialiśmy, tylko i wyłącznie dzięki obywatelskim ruszeniom, również, a przede wszystkim z inicjatywy Dody.
To na pewno było bardzo potrzebne i to też pokazuje, jak bardzo trzeba teraz na te wszystkie rzeczy odpowiadać. Ale nic się nie wydarzy lepiej, jeżeli nie będzie sterylizacji, kastracji i czipowania. Bardzo się cieszę, bo obywatele po prostu trochę tego nie rozumieją. Nie rozumieją tego, w jakim tempie komisje się zbierają, jakie jest tempo prac, co chcemy osiągnąć. Bardzo to jest ważne, żeby to wybrzmiało i tutaj istotna jest dla mnie rola mediów, żeby harmonogram prac, który został założony i który jest realizowany, był obywatelom przedstawiony. Bo my wszyscy wiemy i zgadzamy się co do tego, że sterylizacja, kastracja i czipowanie to jest podwalina tego, żebyśmy nie mieli takich przypadków w przyszłości. Ale to zwykły obywatel, którego mijam na ulicy, pyta mnie, no ale to kiedy? Kiedy będą te działania? Więc czy możemy przedstawić na koniec tej komisji jakiś zarys harmonogramu, mniej więcej z datami, co się będzie działo w następnych krokach? Bo naprawdę można sobie z tym poradzić. Jest wiele wspaniałych przykładów. Są przykłady z Polski, są przykłady z gmin, które rewelacyjnie wypełniają te warunki, więc warto pokazywać je jako przykłady tego, że to jest możliwe. Tu na polskim rynku już nie będę mówić o Holandii, bo Holandia, wiadomo, nie jest w tym momencie najważniejsza, bo my mamy tutaj swoje rozwiązania i możliwości. Dzisiaj dużo padło na temat Karuny, Beaty Krupiani, Koalicji przeciwko Bezdomności. To jest taka organizacja, która skupia wokół siebie różne mniejsze organizacje, które od samego początku i od wielu lat o tej potrzebie kastracji, sterylizacji mówią. Ale jeżeli to jest możliwe i jeżeli to się ma wydarzyć, a musi się wydarzyć, bo taka jest potrzeba społeczna, to należy działać w tym razem. I bardzo ważnym jest też to, żeby odpowiednio podziękować tym organizacjom, które w momencie tego kryzysu, kryzysu państwa, wzięły <clears throat> na siebie odpowiedzialność, nie pytając o warunki, nie pytając o to, czy ktoś im pomoże, i które stanęły i z realną troską o zwierzęta były tam i się nimi zajmowała. Chciałabym, żeby to wybrzmiało, to podziękowanie dla nich i żeby z tej komisji został też kalendarz prac, którym będziemy mogli wiedzieć, że idziemy w dobrym kierunku. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.